Koleżanko i kolego miły, jeśli idziesz drogą, to nie chodzisz. Przymknij do plecaka znaczek odblaskowy, niech cię widzą wszyscy, są pojazdem mną. Znaki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas wzrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, to poszło się mną. Znaki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas wzrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, to poszło się mną. Lewą stroną szosy, poruszaj się pewnie, tak jest najbezpieczniej. Proszę uwierz mi, prawą stroną chodzisz, po chodniku w mieście, a na wiejskiej szosie lewej trzymaj się. Znaki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas wzrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, to poszło się mną. Znaki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas wzrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, to poszło się mną.
Dzieci z klasy pierwszej, które niedawno były w przedszkolu, wprowadziły nas w świat takiego bezpieczeństwa, a bezpieczeństwo jest wtedy również na drogach, kiedy jesteśmy dobrze oznakowani i wszystkie dzieci już o tym wiedzą. A że to jest tak bardzo ważne, to zobaczcie dzieci, jaki mamy dzisiaj gości. Są u nas panie z gminy, pani sekretarz i pani kierownik referatu organizacyjno-społecznego, pani Renata Piwko, sekretarz i pani Anna Kowalska. Pan wójt przeprasza bardzo, ale dzisiaj nie mógł uczestniczyć w spotkaniu. Witamy bardzo serdecznie komendanta powiatowego Policji w Sokołowie Podlaskim, pana Wiesława Maciejowskiego. Brawa duże. Witamy kierownika referatu ruchu drogowego nadkomisarza Zbigniewa Filipa. Pan Zbigniew Filip jest nam znany z różnych akcji, dzieci na pewno widziały i znały. Witamy rzecznika prasowego Komendy Powiatowej Policji, pana Sławomira Tomaszewskiego.
Witamy również bardzo serdecznie pana dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Siedlcach, pana Jacka Kobylińskiego. Też jest zawsze z nami i w różnych akcjach uczestniczy i nas trochę finansuje, w różnych akcjach nam pomaga. Witamy bardzo serdecznie panią Mariannę Kobylińską, dyrektora naszego GOKiS-u. Witamy szczególnie serdecznie, jeśli kogoś pomyślał, witam również pana komendanta, nie zauważyłam, naszej miejscowej policji. Bardzo nam miło, też nam wszystkim znany. Jeśli kogoś pominęłam, to bardzo przepraszam, ale witam serdecznie. Dzieci, was szczególnie serdecznie, bo jest to dla was ważny dzień. Dzisiaj na pewno już wiele wiecie o bezpieczeństwie, a dzisiaj się wiele dowiecie. Serdecznie witam rodziców i zobaczcie Państwo, jak bardzo bliskie są sprawy bezpieczeństwa naszym rodzicom. To rodzice uczestniczą, tak jak my, w codziennym życiu dziecka i jak bardzo zależy. To też dziękuję za obecność. Witam również nauczycieli z przedszkola i wszystkich obecnych, którzy przyszli na dzisiejsze spotkanie. Dziękuję i oddaję głos panu Tomaszewskiemu.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Kochane dzieciaczki, pewnie już słyszeliśmy, jak się nazywają goście. Czy wszyscy słyszeli, jak się nazywają goście, co do nas przybyli? Czy wszyscy słyszeli? Nazywają się każdy wie. A teraz goście by chcieli poznać, jak wy się nazywacie. Teraz uwaga, na 3-4 każdy powie swoje imię, tak żeby wszyscy poznali was, bo zaraz będą występy. Pierwszaki już występowały. Rodzice tak samo, rodziców musimy poznać imiona. Każdy pamięta swoje imię? Teraz uwaga, na 3-4 każdy mówi swoje imię. Uwaga, 3, 4. Nie usłyszałem, jeszcze raz, jeszcze raz, bo nie usłyszałem. 3, 4. Teraz już wszystko wiemy. Już wszystko wiemy. Wiemy, jak się kto nazywa i jesteśmy dlatego bardzo szczęśliwi, że możemy tutaj do Was przyjechać w gości. Do Sterdyni zawsze chętnie przyjeżdżamy. Uwaga, dzieciaczki. Czy ktoś z Was widział, jak pierwszaki śpiewały, coś trzymały w rękach? Co one tam trzymały w rękach? Odblaski. A po co są te odblaski?
Żeby nie w nocy, żeby nie przejechał.
Żeby nie przyjechać tak, żeby było w nocy widać, tak? Jak się zaświeci światłami samochodu, to wtedy dobrze widać, tak?
Po ulicach auta pędzą w różne strony. Uważajcie dzieci na światło czerwone. Razem z mamą muszę stanąć, kiedy światło jest czerwone.
A na drugą przejdę stronę przy świetle zielonym. Już hamują z piskiem auta rozpędzone, bo na dzieci mruga światełko zielone. Razem z mamą muszę stanąć, kiedy światło jest czerwone. A na drugą przejdę stronę przy świetle zielonym. Witam na słoneczny ranek, tyle dzisiaj niespodzianek. Już dalej do nas z daleka, pan policjant się uśmiecha.
Ty, dzieciaku, nie widziałeś mnie na znaku? Znak ten znaczy, że gdzieś blisko jest pastwisko. Tak, pastwisko.
Wiosłą, spójrzcie tylko na te koła. Chyba utknął bez nadziei. Misiek się odklei. Szybciej trzeba umyć świata. Więc tak robił tata, tata. Buzie ładnie uśmiechnięte, raz, dwa, trzy. Buzie ładnie uśmiechnięte, raz, dwa, trzy. Idziesz ty, idziesz ty, idę ja, idę ja, idę ja, idziesz ty. Na raz, dwa, trzy. Idą rzędem przedszkolaki, raz, dwa, trzy. Idą rzędem przedszkolaki, raz, dwa, trzy. Pociąg bawią się dzieciaki, raz, dwa, trzy. Pociąg bawią się dzieciaki, raz, dwa, trzy. Na stacyjkę zaraz jadą, fu, fu, fu. Na stacyjkę zaraz jadą, fu, fu, fu. Ciągną wagon z czekoladą, miam, miam, miam. Ciągną wagon z czekoladą, miam, miam, miam. Wiesz ją ty, wiesz ją ty, wiem ją ja, wiem ją ja, wiem ją ja, wiesz ją ty. Na raz, dwa, trzy. Idą kaczki przedszkolaczki, kwa, kwa, kwa. Idą kaczki przedszkolaczki, kwa, kwa, kwa. Mają kusy i kubraczki, ha, ha, ha. Mają kusy i kubraczki, ha, ha, ha. Głośno kaczym dziobem kłapią, kwa, kwa, kwa. Głośno kaczym dziobem kłapią, kwa, kwa, kwa. I do wody szybko skaczą, chla, chla, chla.
I do wody szybko skaczą, klap, klap, klap. Skaczesz ty, skaczesz ty, skaczę ja, skaczę ja, skaczę ja, skaczesz ty. Na raz, dwa, trzy.
Jedziemy samochodem, jedziemy w foteliku. W ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę. Gdzie szosy biała nić, tam śmiało, bracie, jedź i nie martw się, co będzie potem. Fotel wsiądź, zapnij pas i jedź zwiedzać cały świat. Rusza wóz, będzie wiózł, na dziś ten wóz. Fotel wsiądź, zapnij pas i jedź zwiedzać cały świat. Rusza wóz, będzie wiózł, na dziś ten wóz. Jedziemy samochodem przy pięknym foteliku. Ta podróż jest bezpieczna, zawiezie nas do celu. Gdzie szosy biała nić, tam ciesz się, bracie, żyć. Przy nas w niebie wszystko dobre. Fotel wsiądź, zapnij pas i jedź zwiedzać cały świat. Rusza wóz, będzie wiózł na dziś ten
Nałóż swoje obie nogi, chodzić lewą stroną drogi. Jeszcze raz, everybody, tylko tak głośno teraz, uwaga, tak żeby znów tu lampy pospadały. Nałóż swoje obie nogi, chodzić lewą stroną drogi. Pamiętamy o tym, bo to w wierszyku było dopiero występie, ja dokładnie słuchałem pięciolatków, pięciolatki mówiły, żeby chodzić po lewej stronie. A teraz wystąpią przed nami sześciolatki.
Postawa, wtedy dobra jest zabawa. By bezpiecznym być na drodze, wesoła ludwiczka ci pomoże. Ktoś widział stonogi, stonogi, słychać jak tupią jej lewe nogi, prawe nogi. Czy ktoś widział stonogi, stonogi, słychać jak tupią jej lewe nogi, prawe nogi. Skacze stonoga, hop, hop, hop. Nagle ulica stonoga stop! Spogląda w lewo, spogląda w prawo i maszeruje przed żwawo. Rusza do tańca stonoga, Tańczą jej nogi, ręce i głowa. My w rytmie klaszczemy, klaszczemy i ze stonogą bawić się chcemy. Bardzo zmęczona tupaniem, tupaniem, dzisiaj w przedszkolu z nami zostanie. Niech w naszej sali odpocznie, odpocznie, my zatańczymy dla niej radośnie.
Dzisiaj tutaj ci goście, co tutaj siedzą, widzicie tych gości, pani dyrektor opowiadała o nich na początku. Przywieźli do szkoły, do przedszkola, przywieźli prezenty. Różne elementy odblaskowe, kamizelki odblaskowe, tak jak mówiłem na początku, że kiedy będziemy wychodzili na wycieczkę, poza szkołę, poza przedszkole, to zawsze zakładamy takie kamizelki. Rozpoczynamy dekorowanie trzylatków kamizelkami. Takie kamizelki noszą policjanci. Czy ktoś widział policjantów w takich kamizelkach? Kto widział policjantów w takich kamizelkach? Ale kamizelki. Dekoracja czterolatków. Ale przybijają piątki. Już się czterolatki już się błyszczą. Zaraz będą jeszcze pozostałe kamizelki.
Dobra. Mamy już prawie pięciolatki. Czy teraz są sześciolatki? Były to sześciolatki? W kamizelkach chodzą i mali, i duzi. Pani z telewizji też się chodzi już w kamizelce, nie wiem, czy widać. Także to nie jest wstyd, że się chodzi w kamizelce. Policjanci gonią złodzieja i też w kamizelkach są. Tylko jest lepiej widać, jak jesteśmy w kamizelkach odblaskowych. Jest dla pań, proszę, dla pań kamizelki są duże, bo te może... Uwaga, kochani. Sześciolatki siadają, pierwszaki jeszcze na środek dostały od nas odblaski już wcześniej, tak? Jeszcze założymy kamizelki i za chwileczkę wyjdziemy przed szkołę tutaj, na dziedziniec. Przyjechał radiowóz policyjny. Czy ładne są kamizelki? Komu się podobają kamizelki odblaskowe? Fajnie. Czyli podobają się? To teraz mamy w szkole kamizelki, w przedszkolu mamy kamizelki, a rodzice kupią w domu kamizelki, że można było wychodzić na zakupy, po lody. Ma? Kto ma już kamizelkę w domu? Brawo. Jeden ma już kolega. Kolega jak się nazywa?
Amelia Deoniziak.
Amelia Deoniziak ma, Mikołaj ma.
Mikołaj Siembor.
I też Mikołaj następny, są sami też masz? Widzicie, jak dużo kamizelek mam w domu, a chodzimy w tych kamizelkach? Zawsze?
To pięknie, jak zawsze chodzimy.
Naszym gościom, sponsorom kamizelek. Dziękujemy za światełka odblaskowe i bardzo serdecznie dziękujemy Wam i rodzicom za przybycie.
Droga koleżanko i kolego miły, jeśli idziesz drogą, to widoczny bądź. Przypnij do plecaka znaczek odblaskowy, jeszcze widok wszyscy to pojazdem mną. Znaki odblaskowe małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas wzrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, to po szosie mną. Znaki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas wzrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, to po szosie mną. Lewą stroną szosy poruszaj się pewnie, tak jest najbezpieczniej. Proszę uwierz mi, prawą stroną chodzić po chodniku w mieście, a na wiecie szosie lewej trzymaj się. Znaki odblaskowe, małe i błyszczące, świecą ciepłym blaskiem, chronią nas wzrok. Uwaga, uwaga, bo pieszy na drodze, mówią do pojazdów, to po szosie mną.